Cześć, witaj, z tej strony Dawid, witam Ciebie i jak moje resztę moich widzów, bo to mówię Ciebie, bo to ktoś jeden z moich znajomych pewien z takiej grupy się pytał na Facebooku o tą jedną funkcję Windowsa, a mianowicie chodzi o obsługę OneDrive'a w starszym systemie Windows. Bo podobno od Windowsa 8.1 i starszego, czyli Windows 8.1.7, OneDrive ma przestać działać w 2022 roku, w marcu, to jest już za 2 miesiące. I natknąłem się na fajny pomysł, żeby to rozwiązać. Na przykład, jeżeli musisz korzystać z OneDrive'a na systemie operacyjnym Windows 7, a na przykład nie możesz, albo nie chcesz używać właśnie synchronizacji, bądź nie możesz używać z racji tego, że ten twój system już tego nie będzie obsługiwał, nie? To już polecam Ci się przesiąść na inny sposób korzystania z chmury, a mianowicie na montowanie tej chmury jako dysk sieciowy. Bo jest to możliwe, ponieważ OneDrive wykorzystuje w przeciwieństwie do Google Drive'a, czy Mega, czy innych chmur, OneDrive wykorzystuje protokół WebDAV, więc możesz go podmontować jako tak jakbyś miał NAS-a w domu, albo jakąś inną lokalizację sieciową. Tylko że to będzie szło do internetu, do zewnętrznej sieci internetowej. Żeby nie przedłużać, to już jedziemy. Jak to robimy? Otwieramy dowolny katalog w eksploratorze plików. Jeżeli nie masz ikony mój komputer, to otwierasz inny katalog, nie? Dowolny. Szukasz tutaj po lewej stronie w tej interfie katalogów mój ten komputer bądź mój komputer, nie? Otwierasz na swój sposób, klikasz, otwierasz go najpierw, klikasz potem nie w pustym miejscu tutaj, tylko prawym klawiszem myszki tutaj na ikonie, wybierasz opcję mapuj dysk sieciowy. Teraz w tym okienku, które się pojawiło, najpierw wybierasz co? Literę dysku, pod jaką literą ma być zamontowane, bo to będzie widoczne w systemie jak partycja dysku twardego. Ja wybiorę sobie literę O, albo dobra Z, to dla mnie to tam nie ma znaczenia, jest O. O, no nie wiem, czy to jest O, to Q, dobra, wezmę Z, bo dla mnie to nie ma znaczenia, to dla ciebie też nie powinno mieć znaczenia, tylko pamiętaj, zresztą będziesz miał wolne litery tylko, nie? Dobra, i teraz folder. I tu wpisujemy http https s ::d.docs no live.net. Tak jak ja napisałem, i tego linka wam dam w opisie filmu, więc spokojnie. I teraz po ukośniku musisz zdobyć tak zwany CID, czyli Client Identificator. Otwierasz przeglądarkę internetową, dowolną, wchodzisz na OneDrive'a. O, oczywiście literówka i nie zadziałało. <laughs> Ok, weszliśmy na OneDrive'a. I teraz tutaj mamy w pasku adresu onedrive.live.com/ID coś tam, coś tam, ukośnik równa CID. Tu, tam gdzie mam kursor, tu. I ten numer, no, ostatni, ciąg znaków CID równa się i ten ciąg znaków kopiujesz do schowka i wklejasz za tym live.net. O, tak to ma wyglądać. Ty będziesz miał oczywiście inny numer, bo ty jesteś innym użytkownikiem. Tych opcji nie ruszaj, ty sobie włącz sobie połącz automatycznie, żeby ci się ten OneDrive montował po logowaniu systemu i klikamy zakończ. Czekamy, aż Windows podłączy pod serwer. O, i teraz podajemy e-maila. Jeżeli ty masz zapamiętanego, to nie zmieniasz to nic, nie? Oprócz tego Microsoft Account. To sobie usuń. To w tym pierwszym polu ma być wyłącznie e-mail, a tutaj hasło do konta Microsoft. I możesz sobie zapamiętać moje poświadczenia, czyli żeby ci się to hasło zapamiętało w systemie, jeżeli chcesz, nie? Ok, i klikamy OK. Jeżeli wszystko dobrze wpisałeś, zrobiłeś, to co się zrobiło? Otworzył nam się OneDrive. Ale zobaczcie teraz, w jaki sposób to działa. Otwieramy mój komputer na dowolny sposób, w swój sposób, nie otwierasz okno tego komputera i lokalizacje sieciowe i tu będziesz miał nową ikonkę. Takiego dysku z takim zielonym symbolem. To jest dysk sieciowy. I to jest twój OneDrive. Ty teraz pewnie się pytasz, teraz pewnie gdzieś mi te pliki by są pobierane, gdzieś na dysku, będą siedziały twardym komputera. Nie, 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 tak nie jest. Te pliki są strumieniowo otwierane przez internet. Zobaczcie, mogę sobie włączyć wam muzykę.
Normalnie, zobaczcie, jak to się długo wczytywało na mnie, nie od razu, tylko tak dłużej. Bo te pliki są tak jakby wczytywane online, tak jakby z pendrive'a podłączył, tylko że przez internet. Robiłem film też o strumieniowym przesyłaniu plików i odtwarzaniu ich w przypadku Google'a. Linka dam w karcie, nie? I teraz jak wygląda kopiowanie? Możesz sobie kopiować normalny folder. Weźmiemy tutaj, mam jakieś tapety albo tła. Spróbujemy skopiować. Kopiuj. Otwierasz ten dysk sieciowy. Wklejasz normalnie tak jakbyś na pendrive'a kopiował. Zobacz, jak to idzie, to jeżeli tak ci się stanie jak mi, czyli zniknie ci eksplorator plików, to się tym nie przejmuj. Otwierasz ponownie, bo tak się może stać. To się tym nie stresuj. I wklejasz jeszcze raz, nie? Zatrzymam tylko nagranie i uruchomię je ponownie dla świętego spokoju. O, żeby nie było błędów, nie? OK, D. Znowu bierzemy ten katalog, co wzięliśmy, czyli tła. Ale to nie jest kwestia tego montowania dysku, tylko mojego systemu Windows 11, bo to jest kwestia prawdopodobnie jakiegoś buga. O, i dlatego wam chyba nie pokażę tego kopiowania, nie? Spróbujemy otworzyć nowy folder. Tutaj w tym OneDrive sieciowym. Jest nowy folder i spróbujemy te tapety wkleić do nowego folderu. Te tła, przepraszam. Tła. A nie jest. Ale dobra, to już weźmiemy do nowego folderu, skopiujemy. Ja sobie to potem wyrzucę. O, no i idzie kopiowanie, nie? O, zobaczcie, z jaką prędkością. 7 kilobajtów na sekundę, około 300, 500, około 500, nie? Bo takie mam łącze, upload taki mam, nie? Tak jakbyś kopiował normalnie pliki na pendrive'a, tylko że kopiujesz je do internetu, a nie na pendrive'a. Do chmury, nie? O, i dzięki temu teraz sobie to odświeżę, żeby się pojawiło i możesz normalnie otworzyć katalog, wczytać pliki i sobie je przeglądać, nie tak jakbyś miał na pendrive'ie, nie? Sobie je pozwolę oczywiście usunąć, żeby mi na chmurze nie zajmowało miejsca.
Tak samo zrobimy też z tym folderem tła, bo on jest pusty. Jeden plik tylko tu jest, który jest niezbędny, więc na chmurze OK. No i to byłoby tyle ode mnie, więc chyba w tym krótkim materiale jeszcze tylko kilka takich wskazówek dam. Takich tylko wskazówek, takich informacji. Znowu zatrzymałem nagranie, bo już ten eksplorator plików odświeżył, ale OBS-a nam nie uwaliło, więc nie powinno być problemu. Kilka wskazówek. Podczas każdorazowego restartu systemu, czyli po każdym restarcie systemu, będziesz musiał to hasło do tego konta Microsoft podawać. Przynajmniej ja tak mam, bo ja Windows 11. Na starszym systemie, takim jak Windows 7, może tak nie być. Ja już niestety nie mam dostępu do żadnego komputera, ani z Windows 8.1, ani z Windows 7 czy XP, żeby to sprawdzić, bo podobno, nie, więc nie powiem, ale podobno Windows XP też obsługuje WebDAV, więc ponoć na Windows XP też możesz podmontować tak w ten sposób OneDrive'a i z niego korzystać, nie? Więc moim zdaniem fajna sprawa. Albo jeżeli po prostu nie chcesz używać synchronizacji, masz Windowsa 11 czy 10, a nie chcesz używać synchronizacji plików z dyskiem twardym komputera, to możesz ją sobie wyłączyć, nie? Uruchamianie klienta OneDrive'a razem z systemem i zatrzymać synchronizację, nie? Żeby to zrobić, to otworzę klienta OneDrive'a i teraz tutaj mam ikonkę w traju i klikam prawym klawiszem myszy i wybierasz opcję ustawienia i tutaj zakładkę ustawienia i odznaczasz automatycznie uruchamiaj usługę OneDrive, gdy zalogujesz się do systemu, nie? Żeby ci się nie synchronizowało. No. A jeżeli jest aktywny ten OneDrive, to po prostu klikasz prawym klawiszem myszy na ikonie klienta i klikasz opcję zamknij. I od tej pory możesz sobie usunąć zsynchronizowany folder, nie? Z komputerem. No to byłoby ode mnie tyle. Piszcie, co o tym myślicie, o tym montowaniu OneDrive'a. Ja uważam, ja bym to potraktował bardziej jako taką ciekawostkę i taką rzecz, która musi postąpić, z którą musi postąpić użytkownik starszego systemu operacyjnego Windows, typu Windows 8.1 i 7. Bo podobno Windows 8.1, 7 i starsze mają w marcu zostać usunięty ze wsparcia OneDrive'a. Mam nadzieję, że wiecie, o czym mówię. Nie? OneDrive ma przestać obsługiwać w marcu 2022 roku Windows 8.1, 8, 7, Vista i starsze, nie? Także ja czytałem o tym na dobreprogramy.pl. Ja wam dam link, jak znajdę artykuł na ten temat, to wam dam jeszcze linka w opisie, nie? Ale nie obiecuję, bo jak nie znajdę, to nie będzie linka. Ale link do tego Google'a Drive i do tego trybu strumieniowego dam na pewno, czy tam w karcie, czy na końcu filmu, nie? A teraz się z wami żegnam. Piszcie to, co o tym myślicie. W komentarzu zostawcie lajka, udostępnijcie znajomym, a ja się z wami żegnam. Z tej strony Dawid Ćwikła. Cześć. Dodam jeszcze tylko wam taki update zrobię, że odnośnie rozmiaru tego dysku. Bo jak widzicie, tutaj pokazuje nam miejsce tam, które jest na pewno nieadekwatne do prawdziwego rozmiaru chmury. Bo tutaj pokazuje zajęte miejsce 217 GB, a wolne 417. To jest dokładnie taki sam rozmiar co dysk tam, gdzie jest Windows zainstalowany. Także no, na ten pasek niebieski nie patrzcie. Bo ja mam wersję darmową. Ja mam 88% zajęte chyba tego. To, moim zdaniem to powinno sczytywać jeszcze, odczytywać rozmiar tej chmury, nie? Żeby było wiadomo. Także jeżeli tak sobie zamontujecie tego OneDrive'a i chcecie sprawdzić sobie, ile macie jeszcze miejsca, to sobie zróbcie to przez przeglądarkę. Wejdźcie sobie na onedrive.com i po prostu onedrive.live.com i zalogujcie się i tu po lewej stronie na dole, tam gdzie jest dokładnie w podobnym, bardzo podobnym miejscu, tam gdzie Google Drive ma informację o miejscu. Na dole po lewej, nie? Będziecie mieli prawdziwy rozmiar chmury i ile jeszcze zostało miejsca wam, nie? W danym wykupionym przez was pakiecie albo w tym darmowym, jeżeli posiadacie darmowy, nie? Darmowy, dla przypomnienia, posiada 5 GB, nie? No, to taki jeszcze update, teraz się naprawdę już żegnam. No, bo zapomniałem, a to jest istotne. Także piona, wszystkiego dobrego, do zobaczenia. Cześć.